Znowu lato wjeżdża w blok, cała klika kręci vlog. Ty się świecisz bardziej niż mój watch. Powiedz, gdzie dziś lecim. Okna w dół, ten wiatr to sos. Twoje oczy robią gloss. Mówisz zwolnij, ale chcesz, żeby w klubie zgasło tło. Parę kieliszków, palmy w szkłach, twoje imię w moich ustach. Mówię chodź, ty mówisz tak i już czuję, że nas gra. Wysokie fale, ty i ja na nich, całe to miasto kręci się dla nich. Lato na stałe, nie chcę już zmian, dopóki tańczysz tu przy mnie gram. Wysokie fale, ty i ja na nich, całe to miasto kręci się dla nich. Mówisz już dalej, nie mogę spać, a ja cię łapię w ten letni trans. Twój tatuaż znów się śmieje, kiedy tańczysz coraz bliżej. Cała Polska dzisiaj grzeje, ale ty palisz najmocniej. Twoje usta w moim uchu mówi, żebym został dłużej. Jakby jutro miało zniknąć, to i tak cię znajdę później. Twoje dłonie na mym karku, bit odbija się od szkła. Nie wiem która, nie wiem jak tu, ale wiem, że dobrze nam. Wysokie fale, ty i ja na nich, całe to miasto kręci się dla nich. Lato na stałe, nie chcę już zmian, dopóki tańczysz tu przy mnie gram. Wysokie fale, ty i ja na nich, całe to miasto kręci się dla nich. Mówisz już dalej, nie mogę spać, a ja cię łapię w ten letni trans. Jeśli lato się skończy, chowam je w twoich włosach. W każdym selfie z tego miasta widzę, jak się śmiejesz w oczach. Jak się zgubisz między ludźmi, patrzysz tylko w jedną stronę, bo ten dźwięk, co gra ci w głowie, to ja wołam twoje imię, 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 imię. Wysokie fale.